Lech Poznań spełnił marzenia swoje, jak i swoich kibiców dotyczące Mistrzostwa Polski. Sezon 2021/2022 Kolejorz zakończył na szczycie tabeli Ekstraklasy z dorobkiem 74 punktów. Nie ma co ukrywać, że aktualnie, w sumie nawet nie aktualnie, tylko niedawno zakończone rozgrywki Ekstraklasy były jednymi z ciekawszych i na pewno najrówniejszych w ostatnich latach. Przyjrzyjmy się jednak, jak nowo koronowany mistrz wypada na tle innych triumfatorów w XXI wieku. Witam Was bardzo serdecznie, kanał NGNW. Z tego miejsca zachęcam oczywiście wszystkie nowe osoby do kliknięcia czerwonego przycisku. Zbliżamy się do 15 tysięcy. Przechodzimy do meritum. 74 punkty, 22 zwycięstwa, 8 remisów i 4 porażki, co daje średnią 2,18 punktu na mecz. Wynik przyzwoity, a wręcz dobry, biorąc pod uwagę, że w tym roku Mistrzostwo Polski nie było tak łatwe do zdobycia. W XXI wieku średnia punktów, która potrzebna była do zdobycia Mistrzostwa Polski, wynosiła zwykle niewiele około 2. Aż dziewięciokrotnie na 21 sezonów zdobywca tytułu nie osiągnął nawet tych 2 punktów na mecz. Większość takich przypadków to historia najnowsza. W latach 2015-20 zdarzyło się to aż 6 razy z rzędu. Przełamała tę serię dopiero Legia przed rokiem, ale osiągnęła wynik nieco gorszy od aktualnego Lecha, zdobywając 2,13 punktu na mecz. O wiele lepiej zarówno od Lecha, jak i reszty XXI-wiecznych mistrzów Polski prezentowała się w swoich najlepszych latach Wisła Kraków. Zdobywając 7 razy tytuł mistrzowski, 4 razy osiągała lepszą średnią punktów niż nowo koronowany mistrz. Szczególnie zaimponować mogą wyniki z sezonów 2003-2004 i 2007-2008, w których Biała Gwiazda zdobywała średnio 2,5 i 2,57 punktu na mecz. Ale były też takie sezony, w których aktualny Lech nie musiałby walczyć o mistrzostwo do samego końca, a jego kibice mieliby spokojniejszą końcówkę sezonu. Na pierwszy plan wysuwają się w tym przypadku rozgrywki sprzed 2 lat, gdy Legii wystarczyło do tytułu zdobywanie średnio 1,86 punktu na mecz. W trwających obecnie rozgrywkach nie wystarczyłoby to, żeby w ogóle znaleźć się na podium. Podobnie jak w sezonach 2010-11 i 2011-12, gdy Śląsk i Wisła zdobywały mistrzostwo ze średnią punktów 1,87 na mecz. To także w chwili obecnej dawałoby tylko czwarte miejsce w tabeli. Na tle poprzednich triumfatorów w XXI wieku Lech Poznań 2021/2022 wypada więc nader korzystnie i na chwilę obecną jest najmocniejszym mistrzem od 2014 roku. Warto zaznaczyć, że osiągnął to w bardzo mocnym sezonie. Drugi w tabeli Raków ze swoją średnią punktową zdobyłby tytuł w aż 9 sezonach XXI wieku. Pięciokrotnie natomiast na Mistrzostwo Polski w trwającym stuleciu wystarczyłaby średnia punktów zdobyta przez trzecią w tabeli Pogoń. Zespół ze Szczecina został najsilniejszym brązowym medalistą od 13 lat. Nie ulega jednak wątpliwości, że biorąc pod uwagę średnią liczbę punktów na mecz, Lech Poznań jest w 100% zasłużonym mistrzem kraju, a nie co jak niektórzy eksperci twierdzą. Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, jakie wy macie zdanie w tym temacie i czy waszym zdaniem, biorąc pod uwagę także dwumecze z Rakowem Częstochowa, Lecha można uznać za w pełni zasłużonego mistrza. Zachęcam oczywiście do dyskusji, nowe osoby do subskrypcji kanału. Trzymajcie się i do usłyszenia.